To twoja mama?
To jest moja mama.
Witam serdecznie.
Mów witam serdecznie.
A jak masz na imię?
Ja mam na imię Milena.
Milena, wiesz co?
Co?
Jak piękno byłoby zakazane, już dawno byś siedziała w więzieniu.
Jakby piękno było zakazane, to bym siedziała w więzieniu.
No.
Ja wiem. Po mamie, po mamie.
Mama wolna?
Czy mama wolna?
No. Siema.
Hejka.
Fajne masz te włosy.
Dzięki.
Długo je robisz, czy one tak same naturalnie?
Naturalnie.
Tak?
No.
Ej, fajne są.
Wiem.
Jaki ty masz kolor oczu? Taki chyba szary?
No.
Niebieski? Już się w nich gubię jak w Ikei. A i na imię masz jak?
Lena.
Czyli tak jak moja przyszła dziewczyna. Jesteście singielkami?
Nie.
Ani jedna? Zadowolone jesteście ze swojego związku?
Zależy kiedy. Rel.
Jak to zależy kiedy? Cały czas, nawet jak jest źle, ma być dobrze.
No to fakt. No.
Czyli rozumiem, że nie jesteś niezadowolona w 100%.
No, jestem zadowolona z związku, tylko że no czasem jest fajnie, no.
No to ja jestem nowym produktem na rynku. Nie takim drogim, a bardzo skutecznym. Chcesz wersję testową?
Nie, mam chłopaka, no niby tego zdradzać, nie?
Ale tak czysto hipotetycznie, jak dałbym ci 1 000 000 złotych, to byś go zdradziła? O, się zastanawiasz.
Grasz na gitarze?
Nie, a jakbym grał, to co?
To nie.
Byłbym twój już, tak?
No, jasne.
No to co to za pytanie? Grasz na gitarze?
No pytam się po prostu.
Latasz statkami kosmicznymi?
No pewnie, codziennie.
Ale serio.
Chcesz się przyjechać na mojej rakiecie? Muchas gracias, afición.
Esta para un otros.
Su! <laughs>
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Siema.
Siema, co szamiesz?
Cheetoski.
Ostre?
Nie.
Serowe.
Serowe.
No ale jeśli chodzi o ostrość, to mamy tutaj dwie ostre cheaty.
Wow!
Nie, żartowałem. W sensie nie żartowałem, tylko że taki chujowy tekst. No.
A, dobra.
Jak macie na imię?
Wiktoria, Klaudia. A ty?
Radek.
Jak?
Roberto!
Roberto!
A, Roberto!
Roberto. Adek. Ale Adek, bo Adam czy Adek, bo Adrian?
Nie no, Radek.
A Radek! Kurwa, ja Adek.
No.
Dobra.
Ej. Mam problem.
No jaki?
No jutro jest poniedziałek, czyli się zaczyna taki zwykły dzień, nie?
Mhm.
No ja mam zadanie domowe do zrobienia, no ale mi się nie chce.
Mhm.
Ale muszę jakieś zadanie domowe zrobić, nie?
No.
I co, mamy ci zrobić, czy co?
Możecie być moim zadaniem domowym.
To znaczy?
<laughs> Klaudia, ty.
Aha, kurwa!
Umiesz jak Kaczor Donald mówić?
Ja umiem tylko tak, jak teraz przed chwilą ci pokazałem, zaprezentowałem. A tak jak ty, to nie umiem.
Co ty sikasz?
No ale ja.
<laughs> Kurwa nie! Chłop sikał. Ej, kurwa, brzydki jesteś. A to ja. Ej, co się stanie, jak włożę lód do wrzącej herbaty?
O Jezu, nie wiem, nigdy nie próbowałam.
A próbujmy. No i się nie stało. I clickbaitcik. Czy jakoś fajną ustawę do clickbaitu.
Daj mi jeszcze tylko chwilę, Bambi będzie worldwide. Teraz to ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, choć pokażę ci mój świat. Warkoczyki i dołeczki, baby Bambi in real life. Nie jestem taka shy, choć pokażę ci mój świat. Teraz to ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, choć pokażę ci mój świat.